Witam ponownie. Ostatnio mówiłem o różnych strukturach przy nauce języka. I dzisiaj zaczynamy od pierwszej, bardzo, bardzo ważnej, często tak trochę olewanej, bo od tego, od tego się zaczyna nauka języka. I tak, tak trochę się tego uczymy, trochę nie, gdzieś tam się potem to zemści, bo, bo, bośmy sobie tego dobrze nie ogarnęli. A to jest niezwykle, niezwykle ważna rzecz. Więc jeśli się zaczynasz dopiero uczyć języka, musisz od tego zacząć i musisz siedzieć w tym długo i to dobrze, bardzo dobrze ogarnąć. Bo to jest proste, a nazywa się to czasownik być. Jak otwierasz jakąkolwiek książkę do angielskiego dla początkujących, tam zawsze jest napisane to be. I to jest być. I w oparciu o ten czasownik, król czasowników, wydaje mi się. Król czasowników, bo to jest potęga, naprawdę. Możesz w oparciu o ten czasownik zbudować naprawdę niesamowitą ilość zdań, informacji przekazać, zapytać, dowiedzieć się, tylko bazując na tym czasowniku. Tylko. Nie musisz znać żadnych innych czasów jeszcze, nic nie musisz. Parę słówek i wiedzieć tylko, jak działa to be. To be. W kolejnym filmiku ja siądę nad tym i, i rozpiszemy sobie to wszystko, jak to działa, jak się tworzy pytanka i tak dalej. Dzisiaj tylko jest takie informacyjne intro, jak to działa. Okay? Jaką to ma moc niesamowitą. Co ty możesz zrobić z to be. Ja, ja teraz mam sobie tutaj rozpisaną historię Marka. Wymyśliłem sobie taką krótką historyjkę na temat jakiegoś tam Marka. Po to tylko, aby ci pokazać, ile możesz powiedzieć na podstawie czasownika to be. Tam nie ma nic innego. Każde zdanie, które wypowiem, jest oparte tylko o czasownik to be. Ok? Lecimy. Ja jestem Marek, mam dwadzieścia siedem lat, jestem żonaty, interesuję się sportem. To jest moja firma, to jest rodzinna firma. To są nasze koparki. To jest hala. Ta firma jest naszą przyszłością. Nie jestem tutaj często, ponieważ mam alergię na kurz. Jestem informatykiem, więc najczęściej jestem w domu. Dom jest moją pracą. To jest moja żona, ma na imię Magda i jest bardzo ładna. Czasami jest zła na mnie, kiedy jestem leniwy. To jest mój syn Franek, on ma piętnaście lat i sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu. Jest bardzo wysoki, ponieważ jego dziadek jest wysoki. Franek jest pracowity i cierpliwy. Jest najlepszy w klasie. A to jest moja córka Gosia. Gosia interesuje się pływaniem i jest bardzo w tym dobra. Ona nie jest najlepsza w mieście, ona jest najlepsza na świecie.
A to jest nasz pies. Ma na imię Putin. Putin jest bardzo groźny. Nasz samochód jest stary, ale on jest naszym przyjacielem. Filmy i muzyka są dla nas ważne. Jesteśmy normalną rodziną. Voila. Zobacz, ile możesz powiedzieć, ile możesz informacji przekazać. Każde zdanie, które powiedziałem, to jest tylko to be. Tam nie ma nic innego. Tylko to be. Ok? Pomyśl nad tym. Następnym razem się spotykamy. Ja wam to wszystko rozpiszę, bo to jest jedyny czasownik, który się rozpisuje przez wszystkie inne osoby. Tworzymy przykłady, będziemy jechać, będziemy tworzyć pytania, przeczenia. Miłego dnia. Ciao.